Dobra, zniszczymy.
Znaczy, gala, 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 gala.
Nie, nie siadło.
Nice, jeden na sajcie.
Kurwa mać!
Wejdźmy.
CT, CT1.
Top mid.
I plecy, CT i
Ale się teraz odjebało. Kurwa, nie robię, nie chce mi się!
Nie możesz tego przegapić. Event. Drop zwiększony razy 2. Oraz promocja 20% taniej w nowych letnich skrzyniach youtuberów. Sprawdź na casedrop.eu. Oferta ważna od 11 do 20 lipca.
To piwnią.
Go FF.
Chodźmy B.
Co wy robicie?
O, zobacz, czyste.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie B. Jedźmy, naprawdę. Kurwa, fleszek. No zobacz, no go
Rotujcie, kurwa, a czyste.
Zero.
Nie!
Wyjebcie go z tego team.
A no, wy rozjebani.
B czyste, B czyste, B czyste.
Za BS-em.
B czyste.
Rękę na psy.
Kurwa! No nie, no! No Pevor, no nie, ja go... Co on robi?
To kto inny, ale musisz się odkleić.
No kurwa! Zjebie jebany! Nie, no tu jeżdżą, ja nie jeżdżę. Ostatni wyścig jadę tutaj. Kurwa. Aj! Nie, no bez chuju jebany ty! Kurwa!
Dobrze,
Tarka pierdolona, no! Bez as! Ja pierdolę!
Czy później. Żebyś tylko nie...
Dyfr na ile?
Na 50 też. Jest perfekt.
Kurwa debilu! Pierdolony! No kurwa!
Kurwa sapią do mnie, że Ersa mu powinieneś przypominać, kurwa, bo jest tak blisko, kurwa. No prawie nie traci 20 sekund, kurwa.
Nie przeklinaj.
No, Rysiek się znalazł, kurwa, z koziej dupy pierdoli, że o Apexie. Kurwa, mówiłem mu o Apexie kilka okrążeń temu. A ty się sapiesz do mnie, kurwa, co ja mam prowadzić? Ja mam poprawiać kąt skrętu, kurwa, w zakręcie i hamowanie. No weź ty się pierdolnij tam. Ten jak wiedziesz do ksu. Kurwa, skup się, bo kurwa każdy zakręt przejeżdżasz 2 metry za szeroko. Masz ciąć te tarki agresywnie, kurwa. Masz być knucica, kurwa, a nie piździca. Obudź się, bo kurwa jadę z jakąś kurwa cipą po prostu za kierownicą.
Takie chujowe czasy w porównaniu do tego, co jeździliśmy jeszcze na tym trialu.
Jedziesz, Matuszek, trzymam kciuki, dawaj!
Jadę, ale coś się źle jedzie.
Coś nie wiem, kurwa. Czuję się tym bolidem, jakby Saju mi, kurwa, na spoilerze z tyłu siedział, no. I ciężki jakiś, kurwa, i aerodynamiki to nie ma. Nie wiem, no nie czuję tego. Oj! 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 Oj!
O! Co?
Za szóstką.
Co?
Dawaj, Mati, Mati, dawaj.
On jeszcze nie wie.
Co za dzban.
Oj!
Kurwa.
Oj! Oj! Oj, oj, oj.
Młyn, ty, ja już nie wiem, co
Oj, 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 oj.
No kurwa, nie wiedziałem, że miałeś 7.
Nie pierdol ty!
Ale to, Mati.
Czas. Nie ma go. Nie wiem, plantuj! Nieważne, chodź.
Kurwa! Jak?
Ja myślałem, że koniec rundy.
Ej, dobra, ty, to był bint! Ja zwątpiłem.